I co, i co wy chcecie, policjanci z Bożej łaski? Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Hogaty, a dzisiaj witam was w kolejnym dniu najnowszej aktualizacji na P C D, czyli najlepszym serwerze na Robloxie. Przypominam tylko na początku, że dalej maraton trwa, udaje wam się dalej go zrobić, więc to jest, powiem wam, szapoba. To jest, to jest naprawdę dobre wydarzenie, że udaje wam się utrzymać sto łapek, sto łapek w górę pod filmami. No i jeżeli chcecie, żeby maraton dalej trwał, to utrzymajcie, proszę was, dalej te sto łapek. Także jeżeli film wam się spodoba, zostawcie łapę, suba, komentarz, podbicie filmu oraz wpadnijcie na Instagram, Discord, tam dużo informacji, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. A dzisiaj zrobimy sobie test nowego, najlepszego samochodu. Przynajmniej najdroższego samochodu, którego nie mam przecież, to powinienem się tu gdzieś, nie tu cofnąć, jak się cofa na tych stronach? Ty, czekajcie, jak się cofało na stronach? Po prostu auto P C D, dajemy sobie samochody i najdroższy, który możemy kupić, Hatsu Vivic R. Chciałbym go wykorzystać w przyszłych odcinkach do testów, ale do tych testów będę potrzebował, e, Bartka na pewno jeszcze kogoś. Zastanawiam się kogo, bo myślałem o przetestowaniu trzech samochodów. Czyli po pierwsze, y, tego Hatsu, po drugie Dodge'a, a po trzecie tego Audi, którego ostatnio testowałem. Bo napisaliście mi, że przede wszystkim to Audi wygrywa teraz z Dodge'em, jeżeli chodzi o prędkość startową i jest to teraz najszybszy samochód do kupienia. I myślicie, że ten R B S sześć, bo ja mam wrażenie, że, że nie chodzi wam o inny samochód. Nawet nie ma tutaj takiego drogiego chyba, e, że chodzi właśnie o ten i że on jest ponoć lepszy ogólnie od tego, aczkolwiek mi się wydaje, że V-maxowo on do trzystu w ogóle nie dojeżdża. Więc ja nie wiem, jak on jest lepszy, dlatego trzeba będzie, wiecie, trzy takie samochody naraz przetestować i wtedy, wtedy się dowiemy, który tak naprawdę jest lepszy. Powiem wam tak, od razu pierwsze wrażenie w tym samochodzie jest mega pozytywne. Naprawdę, on wygląda naprawdę dobrze. Taka Type R-ka mocna, ta, ta, tak to wygląda. To taki C-, Civic R, <laughs> Type R. Wygląda naprawdę porządnie. E, sprawdźmy sobie najpierw go bez modyfikacji na tej drodze, dlatego dzisiaj gramy na serwerze prywatnym, bo wiem, że te testy na serwerze publicznym są ciężkie. Bo jednak ja bym chciał zachować fair wobec też innych graczy i się nie rozbijać, chociaż no inni gracze się rozbijają o mnie cały czas. Teraz możemy się rozbić co najwyżej o boty. Prawo jazdy mam, więc też, y, w tym teście będę jednak zwracał uwagę na policję i będę hamował w razie W, ewentualnie uciekał gdzieś w bok, jak się policję spotka. No dobra, sto dziewięćdziesiąt sześć, dwieście na godzinę, dwieście sześć na tym znaku, dwieście dwadzieścia, okej, dwieście trzydzieści. Jedziemy tutaj, rozpędzamy się bardziej, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt.
Tu bardzo do prawej byśmy musieli, nie? dwieście pięćdziesiąt max. Nic więcej już chyba z tego nie uzyskamy, moi drodzy, ale fajnie przekoziołkował. Dobra, dwieście pięćdziesiąt to jest chyba faktycznie taki max, który tym samochodem uzyskamy. Nie pamiętam, ile on w sklepie pokazywał, nie? Jaki był max w sklepie, ale też trzeba będzie to, to sprawdzić. Ewentualnie wy możecie w komentarzu śmiało napisać. Pamiętajcie, że każdy komentarz się liczy. Nawet taki durny, bardzo. Dla statystyk każdy komentarz jest tak samo warty. Tak samo ponoć te podbicia są mega mocne, więc jeżeli możecie podbić, to podbicie, ale to chyba z telefonu trzeba podbijać. Też nie jestem co do tego zawsze przekonany, czy to z telefonu, czy nie. Ale ponoć jest taka opcja. Dobra, ile tu będziemy mieli? dwieście pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt cztery. I w barierce skończyliśmy. Ej, dobre, aż w barierce skończyliśmy. No to zdecydowanie teraz zobaczymy, jak to wygląda na spawnie. Powiem wam, że też ten odcinek nagrywam... O, Lucio wbił, no nieźle. Nagrywam ten odcinek w momencie, w którym Wilczur do mnie wpadł, więc też to tak wiecie, na szybko muszę ten odcinek ogarnąć, żeby Wilczur zaraz się tutaj nie, nie poczuł porzucony. Yy, dobra, on ma dwieście siedemdziesiąt ponoć V max. No to V max w porównaniu do e, B M W ma lepszy. Yy, koni mechanicznych ma trochę mniej, więc w teorii rozpędzić się powinien dłużej. Ale tak, tutaj ten ma trzysta piętnaście, siedemset siedemnaście koni. No nie wiem, jak, jakie to jest mocne. To ja nie wiem, jak, te, jak to Audi ma być lepsze, tak szczerze powiedziawszy. Nie mam bladego pojęcia. Dobra, respimy sobie to Hatsu. Jedziemy nim dalej. Sprawdźmy sobie teraz jego modyfikację. Zobaczymy, jak go przerobimy. Jeszcze środek sprawdźmy, bo środek wygląda też bardzo dobrze. Jest to jeden z tych samochodów nowych, które mają w środku możliwość pokazywania prędkości, nie? Po prostu prędkościomierz działa faktycznie. A czy w stu procentach dobrze, to już inna sprawa. Jak kierunkowskaz fajnie słychać w środku. Patrzcie na to. Pewnie Bartol teraz to, to jemu się dobrze gra na kierownicy z kamery pierwszoosobowej w takich nowych pojazdach. I wygląda ogólnie naprawdę dobrze. W ogóle, ej, ciekawa sytuacja z dzisiaj, powiem wam. Byłem sobie pod sklepem właśnie z Wilczurem i dosłownie wsiadam do samochodu i przechodzą sobie jakieś takie ziutki, Maciek z Kubą. I nagle słyszę tak. Ej, ten samochód wygląda, ja zgaduję, że to widzowie z P C D. Ej, ten samochód wygląda jak samochód Hogatego. I nagle realizacja, popatrzyli do środka, ja się popatrzyłem, się uśmiechnąłem, zamknąłem drzwi, zaraz odjechaliśmy, nie? Bo byliśmy po zakupach. Ale dosłownie ta realizacja później, to się nie spodziewałem, że ludzie chodzą i tak patrzą, o, samochód jak samochód Hogatego, jeszcze pewnie z P C D właśnie. Eee, I no widzicie, faktycznie ludzie rozpoznają samochód w prawdziwym życiu z P C D. No co ja mogę ukryć? Ja faktycznie posiadam Golfa szóstkę, no.
To co? Oho, Lucio przyjechał też yy, z tuningowanym chyba tym Hatsu już z tyłu. Dobra, jaki kolor? Powiem wam, że biały mógłby zostać, bo biały z Typerką mi się bardzo dobrze kojarzy. Nawet w G T A ja mam biały kolor Typerki, więc tak naprawdę, jeżeli chodzi o kolor, chyba dużo zmieniać nie będziemy. Mogę sobie dać na chwilę jakiś inny, ale ja mam wrażenie, że żaden inny kolor już mi nie będzie pasował w Typerce. Że tylko i wyłącznie kolor biały, taki bie-, bielutki, bieluch. Możemy dać czarny, tak wygląda, szary wygląda tak, szary wygląda jak Cupra. Czerwony i niebieski. Czerwony jeszcze mógłby pasować jakoś, ale chyba biały. Chyba kolor biały po prostu. Tak mi się wydaje, zostawmy. Paint type. O, ale możemy metalika zrobić, bo matowy to tak średnio, chromowany wiadomo, to już są inne kolory praktycznie. Więc metalika sobie damy. Rim colors, ale tutaj praktycznie też są czarne już od razu. One bardziej czarne chyba nie będą, chociaż tak minimalnie czarne bardziej mogą być. Yy, ale nie wiem, czy defaultowe nie są wcale lepsze. Tak realnie. No, są fajniejsze chyba. Platesy, no to oczywiście blachę zmieniamy na R P H G T S K. W prawdziwym życiu sobie powinienem takie chyba zrobić. Bez kitu H G T S K i by było. Dobrze. Plate frame, no to tutaj oczywiście autodudek musi wlecieć. Lokalny patriotyzm do autodudka. E, I teraz co możemy zrobić? Po prostu bagażnik. Bagażnik z faktycznie bagażnikiem, w sensie mocowanie na bagażnik plus bagażnik. Bagażnik czarny i rowery. Rowery to muszę na jakimś rodzinnym samochodzie zrobić. Tu mi nie pasują, tak szczerze. E, I limuzynowe okienka. Mamy też takie i takie. No to limuzynowe faktycznie zróbmy sobie. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, to tyle. Myślałem, że tutaj też będziemy mogli silnik ulepszyć, ale jak widać w tym samochodzie silnika akuratnie ulepszyć się nie da. Więc zgaduję, że on dużo lepszy już być nie będzie ten samochód, nie? Aczkolwiek moglibyśmy nim sobie zrobić w takim razie e, delivery calls. Zobaczymy, jak delivery calls będzie działało w tym, e, w tym pojeździe. W sumie mógłbym od razu fotkę mu e, dupnąć pod tym. Czekajcie, w ogóle o! Pytanie do widzów. Czy macie jakieś fajne miejsca do robienia ładnych zdjęć e, samochodom teraz przerobionym, nie? To jest fa- moje faktyczne pytanie, tak brzmi. Jakieś ładne, ładne zdjęcie dla, dla samochodzika. Dobra. Żeby zrobić. I ewentualnie też miejsce i jak ładne zdjęcie zrobić w samochód. O, testuję najdroższy samochód e, teraz do kupienia. Chociaż najdroższy on chyba nie będzie, no bo jednak koniec końców droższe są jakieś. W sumie, czekajcie, bo B M W nie jest droższe od tego samochodu? Oho. I co? I co wy chcecie, policjanci z Bożej łaski? Dobra, zrobię wam fotę. Fota z policją to zawsze, wiecie, plus dziesięć do popularności.
No ten Lucio, niewdzięcznik jeden, jak się wpina tutaj pomiędzy e, mnie a, a tego, a policję. Dobra, trzeba uważać, co się robi, bo ta policja to wiecie, może mandacik wystawić. Ja ponoć słyszałem, że istnieją patrole policyjne, które wlepiają te mandaty nawet za takie wykroczenia jak właśnie niewrzucenie e, kierunkowskazu i e, niewrzucenie czasem awaryjki. Ale pytanie, czy to jest właśnie prawda? Bo ja czasem widzę wasze komentarze i po prostu sobie myślę, sa- sam po prostu głupieję czasami, bo nie wiem, czy to na poważnie wprowadzili, czy to tylko widzowie tak napisali. Tak samo właśnie było z tym R B, nie? Z tym Audi. Że Audi jest dużo lepsze teraz niż Dodge, Amax, zrób coś z tym. Ale w sumie jak przetestowałem ten samochód, to się okazuje, że nie jest wcale tak lepsze dużo. Więc, więc wiecie, ja nie wiem jak to jest. Ej, do kiedy będą te rampy zafajdane na serwerach? Bo tak nie powiem. Trochę te rampy już mi nie pasują. Jak wy-, wydawało mi się, że one tylko na chwilę na event będą, a te rampy są już dłuższy czas. Już tydzień od aktualizacji, nie? Te rampy cały czas siedzą. Dobra, no tutaj całkiem nieźle sobie radzi. No tego, powiem tak, te, tego nie można zabrać temu samochodzikowi. No bardzo szybko jeździ. Bardzo ładnie i powiem wam bardzo przyjemnie. Ja nie wiem, czy to nie będzie mój w ogóle nowy, ulubiony samochód. E, bo jak nie jestem fanem sedanów, tak, z tym spoilerem on dostaje taką dla mnie, o Jezu, ładniejszą bryłę. O Boże, prawie na czołówę polecieliśmy z tym busikiem. No, także yy, powiem wam, że jeżeli o to chodzi, to no bryła, jak ma spoiler, to ta bryła mi się bardziej podoba od razu w tym samochodzie po prostu, nie? A jeszcze jakby to było w wersji yy, właśnie hatchbackowej, to by mi się bardzo podobało. Wtedy wiadomo, spoiler inaczej trzeba byłoby cały zrobić, ale w wersji właśnie hatchback myślę, że byłby bardzo ładny samochód. Sprawdźmy też, jakie w ogóle poprawki weszły. Ja mam jeszcze na pewno przygotowane wasze pomysły i wasze rzeczy, które mi wy-, wypisaliście, które trzeba sprawdzić, bo pisaliście o jakichś domkach letniskowych, które mają interiory, tego typu rzeczy jakieś. To będziemy musieli posprawdzać. Ty, też właśnie myślałem o odcinkach do nagrania, które będą nazwane tak jak ten odcinek z Audi, Teorie widzów. Gdzie można byłoby właśnie sprawdzać wasze teorie i sprawdzać, czy jest fakt, czy są faktem. Ewentualnie nawet się podpytywać Amaxa czasami, nie? Też by można było zrobić. E, dobra, co tu było w aktualizacji? Naprawiono błąd, przez który laweta przestawała jechać po wypadku. No to tego chyba ja nie widziałem. W sensie, nie, dobra, była ta laweta, która nie jeździła. Event z lawetą usuwa się teraz automatycznie, jeśli gracz, który jako pierwszy go odpalił, wyjdzie z gry. O! To jest dobre, bo to się chyba psuło, że gracz wychodził, a ta laweta dalej się, wiecie, nie ogarniała jakby. Okej, trzy tysiące kaski, dziękuję bardzo. E, ale szybko!
Patrzcie tu, jedno zlecenie za drugim. Szkoda, że tak taksi nie wchodzi, nie? Na takie zlecenia. Bo widziałem też, że już narzekaliście na taksi, że nagle nikt nie ma tego taksi tak często jak ja, jak ja. W sensie, że nie macie, bo ja też nie mam. Yy, naprawiono błąd, przez który laweta jechała dłuższą trasą do Grzybna obok Urzędu Miasta. Okej, no to niezły błąd, ale jak naprawiony, to, to chyba spoko. I tak. Dobra, podjeżdżamy, o. Zadokowanie samochodu tak zwane zostało zrobione na jezdniku miejskim. I teraz do Krup jedziemy. Czyli cyk, nawrotka i jedziemy. Ej, naprawdę bardzo przyjemny samochód. To może być chyba mój ulubiony teraz samochód, jeżeli chodzi o przyjemność i wygląd z jazdy też przy okazji. Z tego względu, że on nie dość, że jest szybki, ale nie jest tak, wiecie, giga szybki i nie rzuca nim tak aż jak e, tym Dodge'em na przykład. Bo ten Dodge jest przewalony po prostu. On jest aż za szybki, bym powiedział. O, siema, napisał dla nas Lucio. To mu trzeba, wiecie, kultura wymaga, żeby mu odpisać. Dzień dobry. Dobra, odpisaliśmy. No, także jeżeli o to chodzi, to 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 byłoby fajny, to, to jest naprawdę fajny samochód teraz do jazdy. Bardzo dobrze się trzyma gleby. Bardzo dobrze wchodzi tutaj w zakręty. Jest właśnie szybszym samochodem, no bo przy tych fajnych samochodach zazwyczaj, wiecie, brakowało trochę pazura, brakowało trochę tej prędkości, nawet na tych długich prostych. Na ten samochód ma prędkość na długich prostych i też nie ma problemu właśnie w momencie, kiedy zjeżdżacie z tych prostych, nie? Bo zazwyczaj jak ktoś sobie dobrze radził na długich prostych, to miał problem z braniem zakrętów, z jazdą po mieście, z jazdą wolniej, tak przepisowo. No i wiadomo, że samochody niektóre lepiej wyglądają, a niektóre gorzej. No a ten faktycznie w każdej kategorii nie jest może najlepszy, top jeden, ale jest zaraz na drugim miejscu na przykład, a w niektórych może być top jeden samochodem. Także dajcie też znać, co wy uważacie o tym pojeździe. Oho, widzę, że nie tylko ja przyciąłem. Dobra. Pyk. Ej, nie wypadłem z toru, po prostu mogłem sobie zahamować. Powiem wam, że to, to jest aż dziwne dla mnie w tym momencie, że jestem w stanie faktycznie sobie przyhamować i nie ma, nie ma z tym problemu. Dobra, cyk. Dzień dobry, witam. trzy tysiące sto z hakiem. Ej, jak szybko te zlecenia idą, bardzo dobrze. Ej, dobra, powiem wam tak. Jeżeli zlecenia szłyby tak szybko faktycznie, cały czas, to można byłoby zacząć yy, wpisywać je do grindu. Na przykład dwadzieścia, dwadzieścia minut jazdy. Tylko no problem polega na tym, tak jak w innych pracach tego typu, że no to jest losowe. <laughs> Że losowe byłoby pewnie nie dość, że E, losowe byłoby to, gdzie dostajemy paczkę, dokąd jedziemy. To jeszcze ten właśnie czas, kiedy dostajemy to zlecenie, nie? To pewnie też losowe. O Jezusku, sobie źle poleciałem. Oj. Czekajcie, będę miał stąd wyjazd? Oby. Oby mógł przejechać przez tę bramę. Ja bym mógł tędy przejechać. O nie, o nie, o nie, o tak, o nie! Nie mówcie, że nie mogę tu. Dobra, okej, okej, okej. Stąd jeszcze wyjadę. Jak się przedostać tam? Dobra, jak myślicie, jak się stąd wydostać teraz? Tu jest chyba wąsko. No zdecydowanie tu jest wąsko. Yy, wjechać jeszcze raz tak samo i przepchać samochód? No tu jest wężej, tam jest wężej. To jest jedyny, jedyny patent, to chyba przejechać tędy faktycznie. Ale nie mogę, ty, dlaczego? Dobra, próbujmy. O kurczę, no nie mówcie, nie mówcie, nie mówcie mi tego. Spróbuję B trochę poabuzować. No ja, P D, ale żem się... Powiem wam, ale żem się uwalił tym, no. A, właśnie, to też jest ciekawe, ciekawą mam teorię widzów do sprawdzenia, jeżeli chodzi o taksi. Ale to nie będę jej zdradzał teraz. Ale chodzi też o prywatne serwery z tą taksówką. To mnie ciekawi w sumie jak zadziała. No dobra i... Ja, P D, no nie przejadę, widzowie. Chociaż... O, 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 o. Teraz? Tak? Dobra, ej, wyjechałem. No nie, brama jest prawdziwa. Ej, bramy zazwyczaj były nieprawdziwe. Dobra, a jakbym wysiadł szybko? Bo zazwyczaj problemem jest gracz, że siedzi w pojeździe. Nie, ta brama jest... O, żeż, ty się jej nie da otworzyć. Szkoda, że się w ogóle bram nie da otwierać, zamykać. Dobra, to tej pracy muszę dropnąć niestety. To sprawdźmy sobie jeszcze Sławno, bo po Sławnie nie jeździliśmy. No tak, a teraz się zresp sławnie. O, życzę, życzę sobie i wam powodzenia. Jak się raz coś takiego stanie, to już ciężko się zrespić w innym miejscu. Zetra teraz się nazywa, a nie Ziaba. A mogłaby się jakaś Ziaba nazywać albo coś. Te nazwy, nazwy myślę, że powinny być poprawione. Troszeczkę śmieszniejsze albo coś. Zetra, nie rozumiem Zetry. Dlaczego zamiast żaby jest Zetra? Eee, no nie wiem, można, można byłoby chyba lepszą nazwę wrzucić do tego. Tak jak w G T A właśnie bardzo często są nazwy prawdziwe zmienione na takie, wiecie, zabawne po prostu. I zamiast jakiejś nazwy piwa czy czegoś takiego jest Peace Wasser, nie? Czyli woda i siki.
Taka gra słów trochę zrobiona. Dobra, jak się jeździ posławnie tym nowym, fajnym samochodem? Ej, i w ogóle nie mamy miliona. Trzeba będzie też przycisnąć. Faktycznie może się uda tego live'a jeszcze zrobić. Nie wiem, może się udało nawet zrobić tego live'a wcześniej. E, z zarabiania jakiegoś. Chciałbym go przed moim wyjazdem na pewno zrobić. A tak jak powiedziałem, mnie nie ma od soboty do poniedziałku. Więc, więc też mam nadzieję, że odcinki, które widzicie, wam się i tak spodobają. A, i słyszałem, że ten Sempex, cały, firma o nazwie Sempex, to jest ta sama firma, a, gdzie jest, o, że to jest Sempex. A jest, faktycznie, skup złomu i metali kolorowych Sempex. O, i to oni się psują, moi drodzy. Oni się psują. cztery tysiące, sławno darmowo. Nie odbieram teraz tego zamówienia, bo Wilczur za, zaraz przyjdzie i będzie, pro, będzie problem. A musimy karty Pokémon pootwierać. Nie wiem, czy otwieraliście kiedyś karty Pokémon, ale Wilczur przywiózł tutaj do Przemyśla sporo tych kart. Więc... Dobra, jakiś car spot mi jest potrzebny, no. Żeby robić zdjęcia samochodom. Dobra, moi drodzy, powiem wam tak. Reasumując, podsumowanie na koniec. Nie będzie to demon prędkości, w sensie rekordu nie pobije, ale wydaje mi się, że on jest nawet... Że dwieście pięćdziesiąt faktycznie jedzie Audi nawet po ulepszeniu, a ten jedzie ponad dwieście pięćdziesiąt. Wręcz jest, powiem wam, taki samochód skrojony pode mnie. Bardzo mi się podoba, bardzo dobrze się nim jeździ. Czy zakręty, czy długa prosta. Jest bardzo dobry w każdym zakresie. Nie najlepszy, ale bardzo dobry. Więc to jest takie idealne połączenie, nie? Także myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że maraton dalej trwa. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.